Wakacje trwają w najlepsze. Dzieci odpoczywają od szkoły. Nie są jednak skazane na spędzanie wolnego czasu tylko przed komputerem czy telefonem komórkowym. Miejska Biblioteka Publiczna zaprosiła dziś do wspólnej zabawy podopiecznych świetlicy środowiskowej Zapiecek. Dzieciaki na tarasie biblioteki grały dziś w różne planszówki, a tematyka gier była urozmaicona.
Dzisiaj spotyka się świetlica Zapiecek i będzie takie wprowadzenie, czyli sobie po prostu porozmawiamy o planszówkach, czy oni w coś grają, czy może niekoniecznie, w co grali ich rodzice. Chcemy też zebrać sugestie, w jakie gry chcieliby grać, bo my oczywiście mamy zaplanowany jeszcze pewien zakup, natomiast chcemy, żeby te planszowe czwartki były przeznaczone dla tutaj naszych mieszkańców i odpowiadały na ich potrzeby. Mamy taką też grę historyczną, mamy typowe językowe, też językowe i też chcemy tak zainwestować w gry, które będą miały jakiś związek z literaturą, czyli na przykład Story Cube. Każda tutaj z gier, które my mamy, ma tą typową planszę. Tutaj mamy Jengę, czy to jest Jengę, w zależności od wersji językowej, która takiej nie ma. Mamy walkę o stołki, mamy też grę pod tytułem Cenzura, która jest taką dość zaawansowaną ze względu na to, że trzeba mieć taką dość szeroką wiedzę historyczną, ale chcę ją pokazać także jako ciekawostkę.
Dzieci uważają, że planszówki mają wiele walorów edukacyjnych. Jakie gry są ich ulubionymi?
Wiesz, co jesz.
Na czym polega ta gra?
Wybiera się dobre produkty i za to dostaje się punkty i kto będzie miał najwięcej punktów, wygrywa.
Powiedz mi, dlaczego planszówki są ciekawsze niż na przykład komputer?
Planszówki więcej nam rozwijają umysł.
Twoja ulubiona gra? Masz taką?
Chińczyk.
Dlaczego?
I jest bardzo edukacyjny.
Czwartki z planszówkami będą kontynuowane do końca wakacji. Kolejne spotkania mają się odbyć już w plenerze, a więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie internetowej biblioteki. Projekt jest finansowany ze środków Urzędu Miasta.